S E O Quick Wins, czyli co zrobić, aby zobaczyć efekty S E O już w trzydzieści dni. S E O to zazwyczaj proces, który trwa miesiące, ale istnieją szybkie działania, które mogą przynieść efekty już w ciągu trzydziestu dni, o czym napisałem cały artykuł na moim blogu z dwudziestoma siedmioma takimi metodami, a w tym wideo pokażę Ci kilka przykładowych z nich. Prędkość ładowania strony ma wpływ na S E O. Użyj narzędzi takich jak Google PageSpeed Insights, aby zdiagnozować problemy i je naprawić. Poprawa szybkości może już w ciągu kilku dni zwiększyć Twoją pozycję w wynikach wyszukiwania. Zaktualizowanie starych treści to szybki sposób na poprawienie wyników. Dodaj nowe frazy kluczowe, popraw nagłówki i uzupełnij i zoptymalizuj treści, a zobaczysz, jak pozycje Twojej strony zaczną rosnąć. O tym, jak to zrobić, pokazałem w innym materiale wideo. Dodaj dane strukturalne do Twojej strony. To prosta technika, która pozwoli Twojej stronie wyróżnić się w wynikach wyszukiwania za pomocą rozszerzonych wyników, takich jak oceny czy ceny, co może pozwolić Ci zgarnąć na nią więcej ruchu. Popraw linkowanie wewnętrzne. Dodaj linki do innych istotnych podstron. To nie tylko poprawi nawigację, ale też pomoże Google lepiej zrozumieć strukturę Twojej strony. Użyj Google Search Console, aby szybko znaleźć i poprawić błędy na swojej stronie. Naprawa problemów z indeksowaniem stron z błędami czterysta cztery i inne mogą natychmiast poprawić widoczność Twojej strony. Sprawdź, jak Twoja strona działa na urządzeniach mobilnych. Google zwraca na to ogromną uwagę, a poprawa mobilnej wersji strony może szybko podnieść Twoją pozycję w wynikach wyszukiwania. Te szybkie działania mogą przynieść efekty w ciągu trzydziestu dni. Pamiętaj, S E O to proces, ale dzięki tym Quick Wins możesz zobaczyć pierwsze rezultaty znacznie szybciej. Więcej o konkretnych metodach i jak je wdrożyć znajdziesz w moim artykule na blogu dwadzieścia metod Quick Wins. Mam nadzieję, że to wideo było dla Ciebie wartościowe. Daj like, serduszko, obserwuj mnie, subskrybuj i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!